Cześć, witajcie, ja jestem Freddy, to jest periX i zapraszam was do oglądania. Witam was w grze The Joy of Creation, jeśli dobrze to powiedziałem. Oczywiście mówię, to jest ta wersja beta, to nie jest ta story mode, którą pewnie widzieliście na YouTubie. Nie będę nagrywał story mode, od razu mówię, ponieważ to już swoje lata ma. Ja już i tak grałem to bez nagrywania, więc wiem, co tam się dzieje, wszystko. Więc dzisiaj po prostu spróbujemy przejść tą betę, bo w to akurat nie grałem. Więc myślę, że będzie ciekawie. Dzisiaj będziemy się zmagać z tym kolegą. Inne postacie może na inny odcinek sobie zostawimy, tego nie wiem. Bo na nas tutaj nawet Foxy czeka. Słyszałem, że jest najgorszy, więc no zobaczymy, jak to będzie. Ale dobra, lecimy z Freddym. Hej! Psst! Tutaj, po lewej! Ja jeszcze wam na chwilę przerwę. Otóż wbijcie na link w opisie, czyli ostatni filmik, gdzie piszemy w komentarzach pytania do Q&A, które planuję zrobić. Jeżeli będzie ich dużo, to wtedy je zrobię. No, więc zapraszam do oglądania. Od razu mówię, słuchawki mam na fulla i jest głośno. Myślę, że nie będzie przegłosu, że będziecie słyszeć moje słuchawki tutaj, a więc First floor. Ignited Freddy. Scary. Wiem, że są bardzo głośne jumpscary w tej grze. Mamy zebrać 5 obiektów. Te obiekty są chyba losowo robione. I po prostu gdzieś tu się Freddy plącze, to wiem. O, właśnie tam idzie, to ja sobie pobierę. To jest przedmiot, który mam zebrać. Czy ja jestem? Nie. Powiem wam, że można się pogubić. Mamy drugi już przedmiot. Idzie za dobrze. Nie słyszę go coś. Słyszę go! Słyszę go! Spadam stąd. Dobra, dobra. Ty, mamy dwa obiekty. 15 sekund. 15 sekund. Śmiałbym się, gdybym to przeszedł za pierwszym razem. To mamy zebrać? Nie. To mamy zebrać. Jeszcze tylko jeden przedmiot. Nie! On tu idzie. Cześć! Cóż ty, jak ty biegniesz? Jak ty biegniesz? Slalomem, slalomem, slalomem. Teraz w prawo, teraz w prawo, lecimy. Nie dotkniesz mnie. Czy można przed nim uciec? Jak zgaszę latarkę? Uciekłem. No ale no nic, bo on tu przybiegł właśnie. Siema, Freddy. Freddy! Lubiałem cię we FNAFie.
A więc już wiemy, z czym dzisiaj będę się zmagał. Aha. Dobra, to jeszcze raz. Były dwa plakaty, to pamiętam. O! To jest w tym samym miejscu. Plus dla mnie. Kuźwa, nie. Nie, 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 nie. Jest to ponoć uporczywe. Z nim ganianie tutaj. Nie wiem, czy będzie w ogóle cokolwiek widać na nagraniu, po prostu jest taka ciemność, jak jest, ja nic nie mogę zmienić. Tu chyba był plakat. Już go nie ma. No to faktycznie losowe miejsca są. O kurde. Słyszeliście takie <laughs> O, kubeczek mam. Czy ja zataczam kółko? No, 17 sekund, 3 obiekty. Wątpię, że zdążę. Co to za dźwięk? O, to dźwięk Freddy'ego! Dobrze wiedzieć! O, tu mamy płytę i Freddy mnie dopadł w ślepy. Wyminę go! Nie wyminę. A więc podejście numer 3. Mówią do 3 razy sztuka, więc zobaczymy, jak to będzie. Możemy pójść najpierw w lewo, pobiegniemy. Nie ma go tu. Nie ma tu innej mechaniki. Słyszałem go za ścianą. Daj się latarkę. Dobra. To jest najgorszy pokój, bo stąd nie ma ucieczki. Jest tylko jedno wyjście, dobra. No, 24 sekundy. Tak średnio bym powiedział. Tu nie było kubeczka przypadkiem? Nie, tu był ten plakat po niego, którego już tu nie ma. Shit, ja chcę chociaż coś dzisiaj zrobić. Chcę chociaż przejść Freddy'ego, nie chcę, żeby wyjść... No. Super, tak coś czułem, że tak to będzie, więc poszukajmy naszego przyjaciela. No. Freddy? O, słyszałem, jak się śmiał, gdzie jesteś? Freddy? Czy to ty? Co ty robisz? Zbugował się właśnie. Jednak nie. Okej, teraz lecimy na paść. Okej, mamy już pierwszy przedmiot, tego jeszcze nie widziałem. Rap, tap, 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 tap. Nie słyszę naszego kolegi. Mamy kasę. Słyszę go.
On na światło reaguje. O! No co jest grane? Nie, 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 nie. Ja to... Przynajmniej się w końcu wystraszyłem tego jumpscare'a, bo... Ale on się chyba zbugował w ścianie. To nie było za miłe. Zrespiłem się w końcu w innym miejscu. Pobiegniemy tu. Macham tą latarką, jakbym nie wiem co. Się zaraz potkniesz, ziomuś, i się wywalisz. Znowu jest w tym samym miejscu. Czy on mi się przypadkiem nie zbugował? Chciałabym zgłosić coś, mały problem. W sumie nie mam co wymagać, bo to wersja beta jest. Już biegnie. Nic nie widzę. Gdzieś pobiegłem. Dobra, jest tam. Jeszcze jeden przedmiot. Gdzie jest jeszcze jeden przedmiot? Kurde, no. Serio, wszystko miałem, Freddy. Gdzie uciekłeś? Tutaj. Co jest? Już not pass. I co teraz? Tak. Dajcie spokój, mam telefon. Zadzwońmy po pomoc, bo jakiś robot. Dziwny robot biega po moim domu i chce mnie zabić. Mamy 3 przedmioty. Jest bardzo dobrze. 4 przedmioty. Mamy 4 przedmioty. Nie. Piąty. Piąty, proszę. Kasa. To musi być kasa. Po prawej była tu gdzieś. Błagam. Jest, mamy to. Zrobiliśmy to. Object complete. Teraz powinno tu być takie... No nie Freddy, ale takie tam, tom, tom, tum, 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 tum. Także... Freddy? Czy ja w ogóle mam mu się dać złapać? Czy on mnie zauważy? Zauważy. Pobawmy się z nim w berka. <laughs> Nie złapiesz mnie. <laughs> Freddy. Tu, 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 tu. I patrz, i nie ma nas. Schowałem się za rogiem.
Jest tutaj za ścianą. Pobiegł sobie. Ha! No i wrócił. Tam, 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 tam. No się zbugował. Uhu. A więc wyjdźmy do menu i sprawdźmy, czy zaliczy nam się Freddy. Tak, Freddy jest zaliczony, jak widzimy. Czyli został nam Bonnie, Chica. Chica chcę zobaczyć, pokażcie mi jeszcze Chicę. I Foxy, który ponoć jest najgorszy. Mamy tutaj jeszcze jakiś super ulepszony tryb. Chyba. Na razie sobie to zostawię. I no, jeżeli będzie gdzieś 25 łapek w górę, lecimy już z Bonnie. Tak. Więc to. Dziękuję wam za oglądanie. Zobaczymy się następnym razem. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subika tam na dole. I no. Siemano!
Part of me, a full part of me is in love. I know we just met, but a part of you is in part of me. That's how I know it's more than just sex. I'm like, oh girl, you're my ghost girl. You take away my breath. And if I break your heart and you break.